Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Lecznicy. Dzisiaj będziemy brać kredyt <laughs> i robić mm, ten sprawdzian, tę kwalifikację na leczenie koni. W końcu e, będziemy brać kredyt dwa tysiące, zaraz wszystko zobaczycie, jak to tam wygląda. Ja już tam patrzyłam mniej więcej.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Tutaj e, kredyt, pożyczka, no taka pożyczka dwa tysiące, zwrot pożyczki dziesięć razy dwieście trzydzieści. Myślę, że będzie możliwe to do oddania. Czyli bierzemy, mamy dziesięć dni na spłacenie, dwieście trzydzieści, no musimy pozarabiać.
Co mogę dla ciebie? Do widzenia.
I idziemy na te kwalifikacje od razu, jak tu już jestem, to bierzemy te kwalifikacje i patrzymy, co kolejne nas czeka, naprawdę. Ja bym chciała o, przeczytać książkę.
Mogę ci jakoś pomóc?
O, księgarnia, tak. Tutaj jeszcze fizjoterapeuta. I kurde, zaraz zobaczymy, ile ona będzie nas czeka- <laughs> kosztować, naprawdę. Konie. Dobra, czytamy. Koń to zwierzę domowe zamieszkujące każdy zakątek świata, pomimo tego wciąż istnieją dzikie gatunki. Koń to zawsze sta- e, <laughs> Koń to zwierzę stadne, które nie znosi samotności, jednakże człowiek może przyjąć rolę członka stada poprzez spędzanie przy zwierzęciu mnóstwa czasu i darzenie go uwagą i uczuciem. Aby chronić się przed przeciwnikami, konie przystosowały swoją sierść do ich naturalnego środowiska. Rozpowszechnienie się koni na świecie i ich przystosowanie do różnych obszarów są przyczyną powstania wielu gatunków koni. Ludzie stworzyli nowe rasy poprzez krzyżówki, mające na celu wywołanie specjalnych cech służących do wypełnienia odpowiednich zadań. Rasy koni można podzielić na cztery rodzaje. Podstawą rozróżnienia jest kształt ciała. Bardzo małe konie o wysokości mniejszej niż czternaście dłoni nazywane są kucykami. Wszystkie pozostałe konie dzieli się na zimno i gorąco krwiste oraz konie czystej krwi. Zimnokrwiste to silne i postawne konie, których waga dochodzi do tysiąca kilogramów. W związku z tym często używane są jako konie pociągowe. Konie gorącokrwiste są mniejsze i słabsze do swych zimnokrwistych krewniaków. Czyli zimnokrwiste to silne, jest kucyk, i gorącokrwiste są mniejsze i słabsze. Większość koni hodowanych dla sportu lub w celach rekreacyjnych zalicza się do tej grupy. I konie czystej krwi to bardzo eleganckie i pełne wdzięku konie, spośród których rozróżnia się tylko dwa rodzaje, konie arabskie i angielskie. Czyli czystej krwi to tylko arabskie i angielskie. Teraz już wiesz już całkiem sporo o koniach. Dobra. Skończone. W razie czego będę się posiłkować internetem.
Czy chcesz coś jeszcze?
Wybaczcie, <laughs> ale raczej chyba nie będzie z tym problemu. E, czemu? Przecież to było sześć tysięcy!
Czy mi się to ubzdurało? Nie, no przecież gdzieś było sześć tysięcy. Ej, ludzie, w tym momencie to jestem głupia. Tak serio. Przecież to było sześć tysięcy. Ała, walnęłam się w okulary. Okej, dobra. <laughs> Jestem głupia. <laughs> Mój błąd. E, konie, mogłam to sprawdzić wcześniej. Konie nie lubią pozostawać same. Dlaczego tak się dzieje? To zwierzę stadne i nie są samotnikami z natury. Konie są bardzo płochliwe, dlatego nie lubią być same. Um, e, konie są samotnikami i mitem jest przeświadczenie, że nie lubią być e, same. E, konie to zwierzę stadne i nie są samotnikami z natury, tak? To jest to. Okay. Jak wytłumaczyć różnorodność końskiego umaszczenia? Konie przystosowały swoją sierść do ich naturalnego środowiska, lecz wpływ na to miały także zabiegi hodowlane człowieka. Konie wykształciły różne kolory mm, sierści, aby łatwiej je było rozróżnić. Nie ma szczególnego powodu, po prostu tak się stało. E, nie, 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 e, też A. Dlaczego rozróżniamy konie zimno i gorąco krwiste? Nie ma szczególnej przyczyny, niektóre gatunki umieszczono w jednej, niektóre w drugiej. A tak w przypadku. Jak nazwa wskazuje, zimnokrwiste mają nieco niższą temperaturę krwi niż inne. <laughs> Ciekawe, czy ktoś kiedyś tak myślał. Ja nie pamiętam. Rozmiar i kształt ciała odróżnia konie zimno i gorącokrwiste. Tak. Udało Ci się odpowiednio poprawnie na wszystkie pytania. Teraz możesz leczyć konie. Jej! I tutaj fizjoterapeut. Myślałam, kurde, ale czemu mi się ubzdurało, że to jest sześć tysięcy? Wiesz już wszystko, co jest wymagane do leczenia koni. Na pewno niebawem spotkasz się z pierwszym potrzebującym koniem. W ramach uznania za twoją ciężką pracę otrzymujesz nagrodę. Dostęp do lasu, nowego terenu jeździeckiego. Dobra, też dzisiaj jedziemy do lasu. Weź wierzchowca i rusz nową odblokowaną ścieżką na wycieczkę do lasu.
Dziękuję za przybycie.
Czemu mi się ubzdurało, że to jest sześć tysięcy?
Do zobaczenia wkrótce.
Ja naprawdę nie pamiętam, nie rozumiem tego.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Czemu mi się to tak yy, wzięło? Yy, ja kupię toczek. Tylko nie wiem, który. Czy pokaże nam się tutaj tak, to chyba się pokaże wszystko, co tu mamy. Czekajcie, yy, niech ja sobie ubiorę tak jak yy, mamy. Dobra, to yy, niech będzie ten, bo może... Nie no, nie będzie pasować. A może mamy kupić sobie kowbojski? Ej, dobra, kupmy sobie kowbojski. Niech będzie.
Czym mogę Cześć.
Będzie najlepiej pasować. <laughs> Już jesteśmy ubrane. A jak tu wygląda z tymi sprzętami?
Dzień dobry. Czym mogę pomóc?
Yy, przyrząd do pobierania odchodów, test krwi.
Czy jest coś, czego potrzebujesz?
Dobra. No to nie będziemy mieć problemu z yy, tym. Jak się to nazywa?
E, kurde, nie będziemy mieć problemu z oddaniem tych pieniędzy. A czy ja mogę to oddać?
Co mogę dla ciebie zrobić?
Masz już pożyczkę, nie możesz wziąć drugiej, ale odwiedzaj bank, aby zobaczyć, ile dni pozostało ci do spłaty. Eee, okej. Okay. Spłać pożyczkę? Mogę tak od razu zrobić? Tak?
Co mogę dla ciebie?
Jej, dobra, mam to już z głowy.
Do zobaczenia.
I git. Widzicie, wziąłem pożyczkę niepotrzebnie, ale mogłam ją od razu spłacić. <laughs> Dobra, to się, to się chwali tej grze. Że mogę to tak od razu zrobić. Ehm, dobra, ja się zajmę tutaj zwierzyczkami i będziemy potem robić już, e, sprawdzać po prostu teren, las, po prostu dajcie mi e, moment, aż ja ogarnę tutaj zwierzaczki. Ogólnie, słuchajcie, mam przeczucie, że niedługo skończymy tą grę. Dosłownie. Bo co nam zostało? Odblokowanie lasu, e, Boże, plaży i e, tutaj wybudowanie do końca e, tych tutaj pomieszczeń dla psów, dla um, kotów. Um, wybudowanie stajni, by dostać wybieg, e, wybudowanie fizjoterapeuty, e, tego... No, wiecie, o co chodzi. Więc zaraz naprawdę kończymy tą grę. Nie wiem, mam nadzieję, że do dziesięciu odcinków to y, y, będzie i, i skończymy tą grę, y, by zacząć tamtą. <laughs> Kurde, serio? Nie wierzę po prostu w to. Czemu mi się wzięło to... No, a to ja nie w tylne? Wzmacniający. Boże, jak ja nie potrafię czytać. Teraz wykorzystałam. No bo ja już tam non stop teraz te antybiotyk i wzmacniający. I tak na po kolei. Kurde, jak ja nienawidzę tego. Gdzie ja mam to dać na uszach? Teraz pewnie jakiś zwierzak będzie potrzebować tego, a ja tego nie będę mieć. Dobra, zmierzamy już tutaj do pomieszczenia. Znaczy do stajni, bo co ja gadam w ogóle <laughs> już ze sobą. E, mamy tutaj naszego konia, tą Krysię. E, ale ja tutaj ją nakarmię. Chciałabym powoli się też przenosić na tą najlepszą karmę. By po prostu zwierzaki już miały tą najlepszą. No tuż. E, weź tutaj posprzątaj. Jak ona szybko zjadła już. Nawet dojść tutaj z tą miotłą nie mogę. Tak, bo tu chyba widzę, że jest brudno w niej. W jej boksie.
Tak, i teraz już jest czysto. No i git. E, może przesunęłam was. <laughs> E, bierz tutaj siodło. Osiodłaj. E, mogłabyś... Nie, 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 nie. Ja cię nie chcę odprowadzać. E, odejdźmy trochę od tego boksu. O. Teraz chciałabym dosiąść konia. No i dobra. I tu jest las. Otwórz. No i jedziemy. Co za przejażdżka. Po, poje, pojeździ trochę dłużej, nim zmierzysz się następnym z zadaniem. Centrum terapeutyczne to miejsce, gdzie możesz zdiagnozować i leczyć chore konie. Budynek ten, ten jest niezbędny do leczenia chorych koni. Dowiesz się więcej, klikając na przycisk zadania. Nadszedł czas, aby wybudować centrum terapeutyczne. Nareszcie zyskasz możliwość leczenia chorych koni. No więc tak. I mogłam z... w końcu e, zmieniłam sobie również e, opcję prowadzenia. Teraz prowadzę normalnie tym koniem na klawiaturze. No to w związku z tą, tym centrum terapeutycznym może uda mi się to teraz ym, wybudować i po prostu zobaczymy je następnym razem. Nie wiem. No, ten las wygląda w ten sposób, tak? Jest to o wiele większy obszar. No nie powiem, ja jestem zwolenniczką lasów. To jest o wiele ładniejszy teren. Jakoś tak. Czy ja mogę skakać? Tak, w końcu! Dobra, bo ostatnio nie chciał skoczyć. Pamiętacie? A tutaj i tak założyła toczek. Ostatnio tylko w ogóle nie zauważyłam. Nieźle. To mi tak bardzo przypomina teren z tamtej części. Tylko po prostu w gorszej jakości. Ojej, ojej, ojej. Ja tak... O nie, przez krzaki, przez krzaki nie mogę.
O, chciałabym przez ten mostek. Ale ja nie chciałam się tak zatrzymać. No, i wychodzimy. Wracamy i sprawdzamy ten centrum terapeutyczne. No, no ja chciałam... Uff, tak normalnie nie mogę. Dobra, i zobaczmy to centrum terapeutyczne. Ile ono tam kosztuje. Pysiak. Eee, dzięki niemu można leczyć chore konie. Dobra, biorę. Niech będzie. Wezmę i tyle. Teraz po prostu yy, zarobię pieniądze i zobaczymy się rano.